Cześć wszystkim. W dzisiejszym spotkaniu opowiem Wam o motywacji. O tym, czym motywacja jest w ogóle, jak ją sobie, jak ją w sobie wyzwolić, no i jak ją podtrzymać. To druga moja taka transmisja. W pierwszej mówiłem o Powerliście, narzędziu do budowania pewności siebie i wiary we własną sprawczość. Ja nazywam się Marcin Rudawski, jestem sześciokrotnym mistrzem świata w żeglarskiej klasie Laser Radial. Przez ponad dwadzieścia lat wyczynowego uprawiania sportu nauczyłem się, jakie cechy, jakie umiejętności, jakie podejście do sportu i życia jest niezbędne do wejścia na szczyt, a co ważniejsze, do utrzymania się na nim przez kolejne dziesięć lat. Dochodziłem do tego niejednokrotnie metodą prób i błędów, eksperymentów na sobie samym. Teraz chcę, abyście to wy, korzystając z moich doświadczeń i mojej wiedzy, realizowali swoje cele, abyście codziennie stawali się lepszą wersją siebie. Chcę być dla Was kimś, kogo żałuję, że ja nie poznałem na swojej sportowej drodze dwadzieścia lat temu. Od jakiegoś czasu prowadzę indywidualne zajęcia coachingowe, mentoringowe ze sportowcami, z ludźmi biznesu, z przedsiębiorcami, pomagając im w podnoszeniu produktywności oraz zmianach postawy i nastawienia. Jeżeli jesteś zainteresowany taką współpracą, po prostu napisz do mnie. Motywacja. Motywacja, czyli co? Dla większości z nas to energia, chęci do działania. To niewidzialna siła napędzająca nas do osiągania naszych celów i naszych marzeń. To stan emocjonalny, w którym podejmujemy działania często trudne i skomplikowane, aby zbliżyć się do realizacji naszych marzeń i zamierzeń. No i to generalnie wszystko się e, zgadza. Niestety dlatego, że motywacja jest emocją, nie jest do końca logiczna i racjonalna. Nie można jej mieć na zawołanie, za pstryknięciem palcami. Dlatego też jest taka niestabilna i oczekiwanie od siebie, że zawsze będziemy zmotywowani, może tylko prowadzić do takiej niepotrzebnej frustracji. Wyróżniamy dwa typy motywacji. Motywacja zewnętrzna, no i motywacja wewnętrzna. Motywacja zewnętrzna opiera się, jak sama nazwa wskazuje, na kwestiach pochodzących z zewnątrz, z naszego otoczenia. Mogą to być nagrody, trofea, pieniądze lub nawet to, że zostaniemy pochwaleni przez naszego trenera lub szefa.
W motywacji zewnętrznej motywuje nas efekt końcowy, nagroda no, lub ewentualnie kara za, e, za niewykonanie zadania. Motywacja wewnętrzna natomiast jest znacznie bardziej ciekawa i znacznie, znacznie silniejsza. Występuje wtedy, kiedy realizujemy konkretne cele ze względu na naszą ciekawość, na nasze ambicje, na nasze marzenia. W motywacji wewnętrznej chodzi o samo działanie, a niekoniecznie o ten efekt końcowy. Motywacja wewnętrzna dotyczy celu samego w sobie. Nie dotyczy korzyści, jakie wiążą się z jego realizacją. Podejmujemy działania, aby rozwijać swój potencjał, rozwijać swoje możliwości. Kluczowe jest to, że motywacja wewnętrzna to pojęcie opisujące sytuację, kiedy robimy coś i zdajemy sobie sprawę, że na przykład nie otrzymamy za to żadnych gratyfikacji, czy to finansowych, czy żadnych nagród. Wykonujemy konkretne działania tak naprawdę tylko po to, aby sprawić sobie przyjemność, no i zaspokoić takie nasze wewnętrzne potrzeby. Sam fakt, że działamy i realizujemy założone zadania, jest tym, co wywołuje w nas pozytywne emocje. Tyle tematem wstępu i tej części teoretycznej, mimo wszystko bardzo ważnej, bo, bo bez jej zrozumienia trudniej nam będzie zapanować nad naszą motywacją. Teraz część pewnie dla Was, dla Was wszystkich najbardziej interesująca, czyli jakie to ma znaczenie i jak to mogę wykorzystać do tego, aby zawsze chciało mi się chcieć. <laughs> Pamiętajcie jednak, że motywacja to emocja i nie zawsze będzie z Tobą. Z tej części teoretycznej, która była chwilę temu, wynika, że najważniejsza jest motywacja wewnętrzna, bo jest po pierwsze silniejsza, a po drugie, bo trwa najdłużej. Przede wszystkim, i, i jest to absolutnie kluczowe, musimy zatem odnaleźć w sobie odpowiedź na pytanie dlaczego. Dlaczego miałbym się tym zająć? Dlaczego miałbym, miałabym poświęcić się temu? Dlaczego miałbym chcieć to osiągnąć? Dlaczego, dlaczego tego pragnę i dlaczego jest to dla mnie tak bardzo ważne? Wierz mi, aby, aby naprawdę być zmotywowany, musisz sięgnąć bardzo, bardzo głęboko w swoje wnętrze, szukając, szukając właśnie tej odpowiedzi. Tylko takie działanie pozwoli ci, pozwoli ci utrzymać motywację na naprawdę długim dystansie. Wiem, <laughs> brzmi to trochę mistycznie, Szukaj odpowiedzi w swojej duszy, ale, ale naprawdę jest skuteczne, no i przez to jest niezbędne. Technika, którą swojego czasu zaczerpnąłem od Dana Graziosi, to taki amerykański przedsiębiorca, potentat na, na rynku nieruchomości, ale też life coach, jak lubi siebie nazywać. Ta metoda polega na zadawaniu sobie pytania dlaczego siedmio, siedmiokrotnie. Dobra, już wyjaśniam, o co dokładnie chodzi. Załóżmy, że chcemy schudnąć. Pytamy zatem siebie, dlaczego chcę schudnąć? Powiedzmy, że odpowiedź, jaka przychodzi nam do głowy, no to dlatego, że chcę atrakcyjniej wyglądać. No dobra, no i teraz kolejny raz pytamy siebie, dlaczego? Dlaczego chcę atrakcyjnie wyglądać? Teraz już chwilę musimy się nad tym zastanowić. No i kolejna odpowiedź, jaka może pojawić się w naszych myślach, to po prostu chcemy podobać się sobie. No i znów pytamy, dlaczego? Dlaczego chcemy podobać się sobie? W kolejnej odpowiedzi może się okazać, że chociażby dlatego, no, że nigdy tak nie było i w związku z tym mamy niskie poczucie własnej wartości i taką niską pewność siebie, no i bardzo chcemy to zwyczajnie zmienić. No i teraz już kolejny poziom naszego dlaczego powoli wkracza w taką sferę ukrytych wewnętrznych pragnień, no i wewnętrznych motywacji, z których bardzo rzadko zdajemy sobie tak naprawdę sprawę, a dopiero dotarliśmy do czwartego poziomu dlaczego. Ciekawe, co znajdziemy pod kolejnymi odpowiedziami. To właśnie ten siódmy poziom dlaczego jest naszym najgłębszym i najsilniejszym motorem do działania. Może stać się naszym paliwem na lata. Naprawdę. Wielokrotnie używałem tej metody, tej techniki z osobami, z którymi pracuję i naprawdę niesamowite, jaką moc ma to siódme dlaczego. Dlaczego siedem jest tą magiczną liczbą? <laughs> Nie mam, naprawdę nie mam pojęcia, ale zawsze to właśnie ta siódma odpowiedź jest kluczowa. Zachęcam, zachęcam do zrobienia tego ćwiczenia dla siebie. Raczej potrzebujecie do tego drugiej osoby do pomocy. To lepiej, żeby ktoś inny, oczywiście najlepiej bliski lub ktoś, komu ufacie, powinien to on zadawać Wam kolejne pytania dlaczego. Gdyby ktoś chciał z Was poznać więcej szczegółów dotyczących tej metody, zostawcie proszę komentarz lub napiszcie bezpośrednio do mnie. Pamiętajcie, im większy cel, Im większy cel jest przed wami i, i, i droga do jego osiągnięcia będzie cięższa, tym bardziej agresywna i emocjonalna musi być wasza odpowiedź. Bardzo tego pragnę i jest to dla mnie cholernie, skrajnie ważne. A kiedy coś jest dla nas skrajnie ważne? Kiedy bardzo, ale to bardzo zależy nam na wyniku, kiedy jesteśmy gotowi przechodzić przez ogień, przeskakiwać nad przepaścią i stawać w szranki z całym światem, tylko wtedy, kiedy to coś jest dla nas cholernie i boleśnie osobiste. Oto cała tajemnica prawdziwej motywacji ma być osobista. Tylko wtedy pozbywasz się nawyku takiego skanowania siebie w poszukiwaniu jakiegokolwiek dyskomfortu lub innej wymówki do tego, aby swoje działania po prostu zwyczajnie porzucić. To, co przed chwilą e, usłyszeliście, jest naprawdę kluczowe, jeżeli chodzi o, o taką motywację do działania na długim dystansie. Mm, takie, powiedzmy, rozpalenie w sobie wewnętrznego ognia. Warto, abyście być może później jeszcze raz odsłuchali sobie ten fragment, bo nie żartuję. Ta metoda, to ćwiczenie, to znalezienie swojego własnego dlaczego może zwyczajnie zmienić wasze życie. Żyjemy jednak w czasach, kiedy zewsząd czekają na nas różnego rodzaju rozpraszacze i atrakcje, które mogą spowodować, że utracimy motywację do pracy. Także no musimy także zadbać również o to, aby ten nasz wewnętrzny ogień podtrzymać. Podpowiem Wam dosłownie kilka bardzo prostych rzeczy, które są cholernie ważne, jeżeli chodzi o motywację i które naprawdę warto, na które naprawdę warto zwrócić uwagę. Takie life hacki, które mam nadzieję Wam pomogą. Niezmiernie ważny, jeżeli chodzi o to, jak bardzo nam się będzie chciało, jest poranek i początek pracy. To, jak zaczniemy dzień, będzie miało potem kolosalne znaczenie, jak bardzo będziemy zmotywowani do podejmowania trudnych działań lub działań w ogóle. I, i nie będę tutaj mówił o, o porannych rytuałach. Są one niezmiernie ważne, ale nie tutaj o nich dzisiaj chodzi. Chodzi mi o sam początek pracy, moment, kiedy siadamy przy biurku. No i pierwszą rzeczą, jaką ja osobiście robię po włączeniu komputera, jest otwarcie Excela z wypisanymi moimi własnymi celami. Czytam je wszystkie od góry do dołu. Pozwala to mojej e, głowie skoncentrować się na tym, co jest dla mnie, dla nas naprawdę ważne. Wiele osób zaczyna dzień od sprawdzenia wiadomości e, w telefonie, przeglądania social mediów, i czytania o tym, co na przykład wydarzyło się na świecie. Oglądamy idealne życie wszystkich wokoło, rozpraszamy się, zamiast wziąć sprawy w swoje ręce. Najlepszym antidotum na taką utratę motywacji jest po prostu działanie. W ten sposób odzyskujemy kontrolę, no i zaczynamy zbliżać się do, do naszego celu. Odzyskujemy takie momentum i nagle zachciewa nam się chcieć. W dni, kiedy naprawdę nam się nie chce, a umówmy się, każdy ma takie dni, musimy po prostu się przełamać i zacząć działać. Ile razy każdy z nas miał podobną sytuację? Jak już zaczęliśmy, to okazywało się, że możemy pracować, być efektywni, realizować swoje cele, tak? Najtrudniejszy jest ten pierwszy krok. Ile razy ja tak miałem, że, że nie miałem ani siły, ani ochoty na zrobienie treningu, na zrobienie czegokolwiek produktywnego. Znajdywam miliony wymówek, żeby odroczyć, nie wiem, wyjście na siłownię, wyjście na rower, czy zejście na wodę. A jednak jak już się przebrałem, zrzuciłem łódkę na wodę, to nagle okazywało się, że był to jeden z lepszych i mocniejszych treningów, a uczucie takiej dobrze wykonanej roboty po nim było niezmiernie satysfakcjonujące i budowało chęć i motywację do pracy na kolejne, kolejne dni zgrupowania. Często tak właśnie jest, że, że takie przełamanie powoduje, że nabieramy więcej energii i wigoru, a, a dodatkowo budujemy pewność siebie, wiarę we własną sprawczość oraz poczucie kontroli nad własnym życiem i karierą. Kolejna podpowiedź ode mnie to ogranicz do minimum wszystkie rozpraszacze. Wyłącz wszystkie powiadomienia w telefonie, korzystaj z mediów społecznościowych i maila tylko wtedy, kiedy naprawdę świadomie tego chcesz. My mamy taką ciągłą potrzebę bycia podpiętym pod system. Wydaje nam się, że coś nas omija, jak na chwilę tracimy zasięg w telefonie. Naprawdę, naprawdę niezmiernie trudno jest mi sobie wyobrazić taką sytuację, żeby bycie niepodpiętym pod maila i social media miało prawdziwie tragiczne konsekwencje. Jak ktoś będzie miał do Was naprawdę sprawę niecierpiącą zwłoki, to po prostu zadzwoni. A na wszystkie inne wiadomości naprawdę możesz odpowiedzieć później. Zachęcam wszystkich bardzo gorąco do, do ograniczenia do minimum częstotliwości używania mediów społecznościowych oraz maila. To pierwsze jest niby oczywiste, przynajmniej, przynajmniej w teorii. Mail już tak niekoniecznie, a naprawdę nie musimy ich czytać chwilę po tym, jak wylądują na naszej skrzynce odbiorczej, a już na pewno Nie musimy od razu na nie odpisywać. Nie będę udawał, mi zrozumienie tego zajęło naprawdę lata, ale mam nadzieję, że Wam zajmie to zwyczajnie dużo krócej. Zachęcam do wyłączenia powiadomień dla tych aplikacji w telefonie. Najlepiej, wiem, że to trudne, ale całkowitego ich usunięcia. Będziecie dzięki temu dłużej skoncentrowani na tym, co dla Was ważne i nie będzie trzeba szukać motywacji, aby znów zabrać się do pracy. Kolejnym sposobem, z którego sam też korzystam i sprawdza się naprawdę doskonale, jest zaplanowanie na rano jednego ważnego dla nas zadania, który przybliży nas do naszego wymarzonego celu i rozpoczęcie pracy właśnie od tej jednej czynności. Powoduje to, że odzyskujemy takie nasze skupienie, że będziemy chcieli dalej przesuwać się w tym kierunku, a być może problem motywacji do pracy tak naprawdę minie na cały dzień. <laughs> Najlepiej jednak zaplanować sobie takie zadanie dzień wcześniej, wieczorem, inaczej może się okazać, że spędzimy długie chwile na wybieraniu czegoś, czym powinniśmy się zająć w pierwszej kolejności. Lub co gorsze, <laughs> nie wiedząc, na co się zdecydować, postanowimy sobie zerknąć na, na Facebooka, a tam mamy naprawdę dużą szansę utopić sporą część naszej najproduktywniejszej części dnia. Naprawdę wyjątkowo mądre głowy stoją za tym, abyś nie chciał wyjść z Facebooka czy Instagrama, abyś spędzał tam jak najwięcej czasu, abyś chciał tam wracać. Stoisz zwyczajnie na przegranej pozycji, więc nie mów sobie, że tylko zajrzysz, sprawdzisz co u znajomych i za chwilę wracasz do pracy. W tej konfrontacji stoisz na totalnie przegranej pozycji. To wszystko, co dzisiaj chciałem Wam powiedzieć. Bardzo dziękuję za Waszą cierpliwość. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie proszę w komentarzu. Ze swojej strony chciałbym Was jeszcze na koniec poprosić o, o polubienia, subskrypcję mojego kanału, udostępnienia, komentarze. No oczywiście, jeżeli ten krótki wykład, e, który Wam dzisiaj zaprezentowałem, Wam się po prostu podobał. No wszyscy wiemy, jak działają algorytmy e, YouTube'a, a zależy mi na tym, aby moja wiedza i moje doświadczenia docierały do jak najszerszej grupy osób. Naprawdę wierzę, że mogę pomóc w ten sposób bardzo wielu osobom, a bez, bez Waszej pomocy będzie to zwyczajnie niemożliwe. Jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!